Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś taki luźniejszy materiał, bardziej analityczny. Zastanowimy się wspólnie, dlaczego teraz każda marka chce być w Farming Simulator, ponieważ kiedyś z wielu względów nie do końca tak było i zastanowimy się, jakie jeszcze ciekawe marki maszyn możemy spotkać w przyszłości w następnych odsłonach farminga. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli materiał się spodoba, oczywiście również komentarz, ponieważ chcę na ten temat znać Wasze zdanie. No i najważniejsze, czyli subskrypcję, ponieważ zbliżamy się do bariery 50 tysięcy subskrypcji, a na 50 tysięcy myślę, że będzie ciekawy special, w którym to poznacie backstage mojej YouTube'owej kariery. Także zaczynamy! Giants na samym początku swojej kariery z Farming Simulator nie miał łatwo ogarnąć licencję na maszyny do swojej nowej gry z wielu przyczyn. Chociażby finansowych, ponieważ nie wiadomo było, na ile owa gra się przyjmie. Dlatego też w kwestii Farminga 2008 nie ma się co czepiać. Prawda jest taka, że sam wygląd i szczegółowość wykonania maszyn nie był na wysokim poziomie z wielu względów w tamtym czasie, o dźwięku nie wspominając. Dlatego też jedyna marka, która była dostępna dla Farminga, to Fendt. Śmiem twierdzić, że to tak czy siak dla Fendta był odważny krok, że dali Giantsom od razu licencję z tego względu, że nigdy nie wiadomo, jaki będzie odbiór samej gry, a dobrze wiecie, że jak w tamtym czasie Farming by się nie przyjął, to Fendt nie byłby już tak dobrze kojarzony. Gra idzie w świat i kupują ją setki tysięcy graczy niezależnie od wieku, a gracze na temat danej marki szybko potrafią wyrobić sobie opinię. Gdy Farming Simulator 2008 został ciepło przyjęty, to Giants mógł już ubiegać się o licencję również do innych firm, stąd w Farming Simulator 2009 pojawiło się więcej Fendtów, również pojawiła się marka Pottinger, no i w edycji Gold pojawiła się marka Horsch. Farming Simulator 2009 jak na tamte czasy dużo nowości wprowadził względem swojego poprzednika, dlatego też więcej osób owym tytułem się zainteresowało. Kolejny Farming to już edycja 2011, gdzie mieliśmy już dużo więcej maszyn, ale wszystko kręciło się wokół jednej marki Deutz. I przy tym farmingu się zatrzymamy, ponieważ wiele osób zastanawia się, czemu w Farming Simulator 2011 jest aż tyle maszyn jednej marki. Do tej pory utarła się teoria, że po prostu chcieli mieć jedną markę, ale dużo maszyn z niej, przez co nie stać ich było na licencję dla innych marek. Prawda jest zgoła inna, ponieważ po pierwsze, kiedyś gdy podpisywało się klauzurę na licencję, to na przykład Agrar zastrzegał sobie jakąś markę, na przykład Claasa w edycji 2011 i 2012, przez co Giants nie miał możliwości dodania do farminga maszyn Claasa. A druga sprawa jest taka, że farming, mimo że poprzednie edycje się udały, to wiele marek odmawiało propozycji współpracy z właśnie wcześniej wspomnianego powodu wizerunkowego, to raz, a dwa, wiele firm chciało czegoś na zasadzie tylko ich marki w grze. Na przykład gdy Giants chciał iść do John Deere'a o licencję, to zgodziliby się, ale wizerunek byłby taki, że nie będzie innych konkurencyjnych marek w grze, na co wiadomo, że Giants nie może sobie pozwolić. Podałem przykład John Deere'a, ponieważ owa firma miała swój symulator farmy pod tytułem John Deere Drive Green Simulator.
Gra oczywiście była niewypałem ze względu na grafikę, mechanikę i licencje, których nie było oprócz John Deere'a. Giants w odróżnieniu od konkurencji inaczej radził sobie z nielicencjonowanymi maszynami, wymyślił sobie już w Farmingu 2009 markę Lizard, która oczywiście jest fikcyjna na potrzeby gry i był to po prostu strzał w dychę, bo marka, która nie istnieje w realnym świecie, jest bardzo popularna. Ale to temat na osobny materiał. Potem nadszedł już Farming 2013, gdzie licencji było już dużo. Case, Ursus i wiele innych marek chciało mieć swoje maszyny w farmingu, bo wiadomą sprawą jest to, że marka jest w takim przypadku promowana. I z farminga na farminga przybywało licencji na różne maszyny, nie tylko typowo rolnicze, ale również leśnicze. Aż dotarliśmy do Farming Simulator 22, w którym to marek i maszyn jest po prostu mnóstwo. Dosłownie każda marka chce być w tej grze ze względu na marketing, jaki prowadzi Giants, popularność i jakość maszyn pod względem wykonania szczegółów i co najważniejsze dźwięku. Kiedyś dźwięk maszyn w farmingu to był jakiś zmiksowany, randomowy dźwięk o zmienianej tonacji. A teraz Giants, gdy dodaje jakąś maszynę do gry, to zauważcie, że każdy ciągnik brzmi inaczej. Giants nawet kiedyś pokazywał, że dźwięki, które są we farmingu do każdej maszyny nagrywane są oddzielne na prawdziwej maszynie z Reala. Co kiedyś było nie do pomyślenia, bo na przykład Farming Simulator 2013 większość ciągników brzmiała tak samo. Więc to jest główny aspekt tego, że każdy chce teraz być we farmingu. Teraz też tym bardziej, że Giants nie ma konkurencji, to żadna inna gra nie zastrzega sobie licencji na daną markę bądź też maszynę. Zauważmy też, że Giants wypracował sobie taką pozycję, że to producenci maszyn się proszą o to, aby ich maszyna była w grze, a nie Giants. Przykładem może być to, że następny FarmCon, który odbędzie się w lipcu, będzie zorganizowany na Deutz-Fahr Arena. Tak więc myślę, że wyjaśniłem temat, dlaczego wcześniej Farming nie miał tylu licencji, a teraz każdy do biura Giants wali drzwiami i oknami. Porozmawiajmy jeszcze chwilę o tym, jakie jeszcze marki mogą zostać dodane do nowego farminga. Ja uważam, że oprócz jakichś marek ciężarówek, np. Scania czy Mercedes, ewentualnie jeszcze Caterpillar, to wszystkie największe marki w Farming Simulator 22 już są. Teraz Giants pewnie zajmie się tymi mniej znanymi producentami sprzętu rolniczego. Dodam, że w artykule pod tytułem Farming Simulator nie może odpędzić się od producentów maszyn jest cytat z wypowiedzi pracownika Giants, który potwierdza wszystko, co powiedziałem wcześniej. Na początku musieliśmy prosić producentów o zgodę na uwzględnienie w grze, wspomina Wolfgang Ebert, kierownik marketingu w odpowiedzialnym za cykl studiu Giants ze Szwajcarii. Dziś musimy zastanowić się, kogo możemy dodać i jakie korzyści będzie to miało dla gry. Mamy wiele marek, które czekają na uwzględnienie. Co ciekawe jeszcze, napomniane przez pracownika Giants zostało to, że producenci chcą najbardziej reklamować swój największy sprzęt rolniczy. Tak więc piszcie swoje zdanie w komentarzu, jakie jeszcze maszyny dużego producenta powinny znaleźć się w serii gier Farming Simulator, a ja zapraszam Was do podsumowania. Dziś taki bardziej analityczny materiał. Do nagrania tego filmu zmotywował mnie wyżej wspomniany artykuł.
Tak więc sami widzicie, jaką pozycję wyrobił sobie Giants, że aż sami producenci odzywają się do twórców. Myślę, że wiele wyjaśniłem i rozwiałem wątpliwości, jak to było z tymi licencjami do starszych farmingów. Napomnę jeszcze, że teraz każdy producent, który będzie mieć swoją maszynę w Farming Simulator, to chwali się tym wszędzie, gdzie popadnie. Tak więc, moi drodzy, piszcie, co sądzicie na ten temat, chętnie podyskutuję w komentarzach. Żegnam się z wami, mówił Nocur, do następnego, cześć, na razie.